Wszystko, co nas łączy.
Rozmowa dnia.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. piętnastego grudnia w Domu Kultury Polskiej w Wilnie odbył się konkurs Mistrz Ortografii dla uczniów klas dziesiątych. Honorowy tytuł Mistrza Ortografii przyznano Jakubowi Stefanowiczowi z Gimnazjum imienia Jana Śniadeckiego w Solecznikach, którego przygotowywała polonistka Grażyna Koczan. Gratulujemy wygranej młodemu znawcy poprawnej pisowni języka polskiego, jak i jego nauczycielce. W audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościmy docent doktor Barbarę Dwilewicz z Centrum Języka Polskiego i Kultury Polskiej w Akademii Edukacji na Uniwersytecie Witolda Wielkiego, która jako jedna z członków komisji oceniała pracę uczestników konkursu. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
To już dwudziesta pierwsza edycja konkursu, który tradycyjnie, to trzeba wspomnieć o tym, organizuje Stowarzyszenie Nauczycieli Szkół Polskich na Litwie Macierz Szkolna.
No więc muszę tutaj zaznaczyć, że Macierz Szkolna wiele uwagi poświęca promowaniu języka polskiego wśród młodzieży szkolnej. No właśnie, to dzięki niej się odbywa konkurs Mistrz Ortografii, którego no, adresatem są uczniowie klas dziesiątych, tak? No i tak jak już pan powiedział, w tym roku odbyła się dwudziesta pierwsza edycja tego konkursu, ale oprócz tego właśnie takie ważne znaczenie w promowaniu języka polskiego mają też organizowane przez Macierz Szkolną konkursy recytatorskie, kresy. Także jeżeli chodzi o inne takie przedsięwzięcia, no to oczywiście też Festiwal Teatrów Szkolnych, który też organizuje Macierz Szkolna i także dla najmłodszych artystów też organizuje, czyli dla dzieci z przedszkola organizuje bajeczki z przedszkolnej półeczki, czyli to wszystko służy temu, że język polski jest takim bardzo ważnym elementem naszego wychowania, naszego kształcenia i oczywiście nieodłącznym elementem naszej tożsamości narodowej.
Pani doktor, skąd byli uczniowie na ostatnim konkursie?
No jak zwykle jest tak, że, że uczniowie są i z miasta Wilna, z polskich szkół, i oczywiście ze szkół rejonów, czyli z rejonu wileńskiego, solecznickiego, no też trockiego.
A ilu było uczestników? I zazwyczaj ile bywa?
Zazwyczaj bywa około czterdziestu osób.
Jaka średnia?
W tym roku się zarejestrowało więcej, chyba ze czterdzieści sześć osób, ale ponieważ to jest jesień, okres taki, kiedy <laughs> chorują wszyscy, w tym też uczniowie, więc mieliśmy trzydzieści sześć osób.
No sporo.
A jak z tą popularnością? Czy konkurs cieszy się popularnością? Bo on skierowany do, do młodych ludzi, a młodego człowieka zmusić do czegoś, czego on nie chce, to chyba nie sposób.
No, mnie się wydaje, że skoro co roku uczestniczy około czterdzieści osób, z tego wynika, że jednak ten konkurs no, cieszy się popularnością. Po drugie, chodzi o to, że taki młody człowiek potrafi siebie sprawdzić, tak? Czy dobrze napisał, czy nie, czy, czy już przyswoił sobie zasady właśnie ortografii, no ponieważ już klasa dziesiąta, czyli te nawyki um, pisania poprawnego ortograficznego powinny być już takie automatyczne. Czyli w zasadzie to już człowiek powinien pisać bez błędów.
Jak wygląda sam konkurs, pani doktor? To, to jest dyktando pisane, tak? Czy jakaś rozprawka, streszczenie?
Tak, to nie, nie, to jest oczywiście dyktando. Dyktando, które specjalnie się układa na taką, <laughs> na takie przedsięwzięcie.
To już państwo układacie, tak?
To znaczy kilkanaście lat, już mogę to chyba powiedzieć, że autorami dyktanda są pracownicy Centrum Języka Polskiego i Literatury Polskiej Uniwersytetu Witolda Wielkiego.
Fachowcy.
No więc oczywiście, że to jest trudne, ale mnie się wydaje, że najtrudniejsze to jest znaleźć temat.
No to chyba trudne to dyktando. Tak?
O czym będziemy pisać, bo chodzi o to, że dyktando takie to ma na celu nie tylko sprawdzenie właśnie tych umiejętności ortograficznych, ale także przekazanie pewnych informacji, czyli każdy taki tekst dyktanda powinien być takim tekstem poznawczym. Człowiek musi coś poznać, musi zdobyć jakąś nową informację. I właśnie tekst tegorocznego dyktanda, który się nazywał Dzieje polskiej korony, on dotyczył oczywiście dawnych bardzo dziejów, a mianowicie koronowania Bolesława Chrobrego w tysiąc dwudziestym piątym roku. Czyli to też była pewna informacja. O ile się orientuję, to w ubiegłym roku to dyktando było poświęcone życiorysowi, twórczości też Czesława Miłosza, a zwłaszcza jego nauce właśnie w Wilnie w latach międzywojennych. Czyli ułożenie tekstu dyktanda to nie jest sprawa łatwa. Czyli najpierw znajdujemy temat, potem jest taki jak gdyby szkielet, co tam ma się znaleźć w tym dyktandzie, no a potem trzeba to dyktando jeszcze w taki sposób trochę utrudnić, tak? Czyli poszukujemy tutaj różnych wyrazów, których pisownia może sprawiać kłopoty pewne, bo to jest konkurs, a konkurs to jest już wyższy poziom.
Uczestnicy nie mają łatwo.
<laughs> Nie, ale nie mają łatwo, ale nie mają łatwo też ci, którzy układają dyktando. <laughs>
Czy istnieje różnica w znajomości języka polskiego uczniów Wilna i regionów? No, chociaż chłopak Solecznik no, wyraźnie dał do zrozumienia, że różnicy nie ma w poziomie.
No, chłopak był dobry naprawdę. <laughs> Natomiast czy jest różnica? Mnie się wydaje, że o ile, to też ja sądzę na podstawie na przykład Olimpiady Języka Polskiego, Olimpiad Języka Polskiego, które też już odbywają się wiele, wiele lat tutaj u nas na Litwie, więc o ile na początku to ta była różnica i dość istotna, czyli uczniowie z Wilna zawsze byli lepsi od uczniów z, z Wileńszczyzny, z rejonów, natomiast w ostatnich latach ta różnica się zaciera.
A o co tu chodzi? Czemu było tak, a teraz jest tak?
No, na pewno może chodzi o to, że no, nauczyciele może stosują lepsze metody nauczania. To jedno. Może być też, że wzrasta jakieś takie poczucie godności, <laughs> tożsamości polskiej, że ja jestem Polakiem, więc wypada.
No, Soleczniki zawsze miały honor.
No właśnie, no czyli no może częściej się wyjeżdża właśnie do Polski. Po drugie, mamy więcej możliwości mieć styczność z tym językiem polskim poprzez internet, radio, też telewizję przecież mamy polską tutaj. To wszystko sprzyja właśnie popularyzacji tego języka i człowiek, kiedy ogląda telewizję, czy radia słucha, czy czyta coś tam w internecie, to nasiąka tymi różnymi formami językowymi i potem no sypie tymi jak z rękawa. <laughs> Nieraz jest tak, że nawet nie wiem, skąd ja to znam. No bo gdzieś kiedyś słyszałam i teraz właśnie w tej chwili tego mogę użyć.
Pani doktor, z pani obserwacji wieloletnich już, w jakim stanie jest polszczyzna młodych Polaków na Litwie? Śmiało.
<laughs> Śmiało. No więc polszczyzna. No, całe moje życie właśnie takie zawodowe i niezawodowe to jest poświęcone <laughs> polszczyźnie, tak? Jak ktoś na przykład, czy z polityków, czy z jakichś działaczy kultury, czy ktoś, kto publicznie zwykle zabiera głos, więc kiedy mówi piękną polszczyzną, to się cieszę bardzo. Kiedy popełnia błędy, to się bardzo martwię. Natomiast jeżeli chodzi o młodzież, to tak jak wśród ludzi dorosłych, tak jak i wśród młodzieży są ludzie, którzy mówią pięknie po polsku i starają się tego języka używać nie tylko od święta, ale też i używają na co dzień. Nieraz słyszę, jak między sobą mówią ładną polszczyzną. Natomiast są też tacy, co mówią, że owszem, jak trzeba, to ja będę mówił pięknie po polsku, a teraz to mówię tak, jak mówię, bo koledzy mogą się ze mnie wyśmiewać.
Jakieś podwójne standardy.
No nieraz tak, ale proszę pamiętać o tym, że jeżeli się na co dzień mówi byle jak, To w takich sytuacjach, kiedy musimy mówić właśnie w oficjalnych, kiedy musimy mówić poprawnie po polsku, to nie, nie, nie da się rady, dlatego że, że człowiek nie może zapanować, nie może kontrolować siebie tak długo.
Nie dasz rady.
I wtedy, o ile na przykład pierwsze ileś tam minut mówi dość dobrze, mówi dość poprawnie, to potem dalej już niestety zaczyna te błędy popełniać, bo mówienie to jest bardzo skomplikowany proces. To ja zawsze mówię tak studentom, że ja na przykład, jeżeli jakaś która dziewczyna nie chodzi w butach na wysokich obcasach i jeżeli będzie musiała właśnie te buty włożyć, no to idzie jak kaleka, bo jest do tego nieprzyzwyczajona, więc podobnie jest z językiem.
Popularne polskie powiedzenie twierdzi, że jak cię widzą, tak cię piszą. Czyli sposób, w jaki prezentujemy się innym, mówimy, piszemy, zachowujemy się, wpływa na ich wrażenie i ocenę nas samych. I między innymi język mówiony, pisany, kształtuje nasz wizerunek. I niech ten wizerunek będzie zawsze jak najlepszy. Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia Radia Wilno gościliśmy panią docent doktor Barbarę Dwilewicz z Centrum Języka Polskiego i Kultury Polskiej w Akademii Edukacji na Uniwersytecie Witolda Wielkiego. Do usłyszenia.
Do widzenia.
Rozmowa dnia.
Wszystko, co nas łączy.